No i dobra, zobaczmy, co tu mamy. Jakieś noże do rzucania. R się przykłada. Moglibyśmy użyć, w razie czego jakby mi ktoś uciekał, to będę mógł mu w plecy rzucić. Teraz tak, porównanie. Y. Brona 1. O, to te są lepsze. Trzeba sobie założyć. Szkoda, że statystyk tu nie widać od razu. 7, 4 do 7. Też 6. Też lepszy. Mamy niezidentyfikowany chyba jakiś, albo statystyk nam brakuje. Niezidentyfikowany. Użyj. 6, 1 do many. Nie, to słabo. Pałka niezidentyfikowana. Tutaj. 4 do 7, 1 do 7. No to nie, no to my mamy lepsze. Trzeba będzie to posprzedawać. Charsi.
Pozdrawiam cię.
Handel. Wszystko chcemy sprzedać. Jest sprzedaj wszystko? A lepiej nie, bo się sprzedadzą też inne rzeczy. Podnieś, opuść, porównaj, napraw, przytrzymaj, zamknij. Po przytrzymaniu sprzedaj X-em. Dobra. To ułatwi sprawę. Na pewno z myszką i klawiaturą jest szybciej. Teraz tak, jakie brońmi, jakimi ty dysponujesz? O, ma trochę tych. O, i tu można wrzucić bagażny poziom 4. 5 many, kradzież many, 5% kradzież many, 2 gniazda. A my mamy jakiś kryształ. Co on daje? Broń. Obrażenia od trucizny. No i byłoby OP. Chodź, kupimy. Kup. Cyk. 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 Sobie polepszymy. O, achievement! Gniazdo dla mnie. Postać klejnot w przedmiocie.
Super. Mamy tu bałagan. Jest sortuj? O, jest. Przytrzymaj R, aby posortować. O, od razu lepiej. Jeszcze te soczki musimy powrzucać. O. I beautiful. Pancerz. Jeszcze. Zobaczmy. 15, obrona 22. O proszę. Obrona 14. Nie masz wystarczająco złota. Ile to kosztuje? 910, to faktycznie nie mało. Łe, dobra. To idziemy z tym, co mamy na razie. Trzeba wrócić. Teraz idziemy z dwoma pazurkami, jak należy. Podnieś. Co to za pudłowanie? Chyba tam nic w rogu nie ma. Zdaje się, że kończymy zwiedzanie tego obszaru. Trzeba będzie wrócić teraz do siedliska zła i je oczyścić. Ale się szybko wczytuje.
Jakaż ciemność. Doskonale.
A my mamy poziom jeszcze do rozdania. Zadania. Zabij wszystkie potwory w siedlisku, to jest jasne. Nie wiem na razie, co rozdawać. Jeszcze nie za bardzo widzę, co będzie potrzebne. O, ekwipunek zobaczmy. A czego wymaga? Pazury czego wymagają? Siła i zręczność. No i to trochę pomoże. 2 do zręczności, 2 do siły, 1 do życia. A tu sobie damy uderzenie tygrysa i będziemy mogli już powoli kombo wymyślać. Raz, dwa, trzy i X. Trochę to było mało sprawne. O, jakie pudłowanie? Co to za pudłowanie? Ten, co wskrzesza.
Mogłoby się ten zaznaczać. Czy ja muszę to dodać? Ja muszę to dodać sobie najpierw. Dobra, jestem pepega. Dawaj, umiejętności. To było to? To było to. Przypisz. B. A to ja muszę tym uderzać. A, dobra, rozumiem. Ja powinienem to pod zwykły atak sobie podpiąć. A, tego się nie da zabić. Chciałem nietoperza zabić, nie? O, no, udało się w końcu. Leczymy się. Czujesz się lepiej. Jasne. Najpierw trzeba szamanów. O, amulet. Manę całą zjadłem. Tak, zdecydowanie później trzeba będzie to pod zwykły atak sobie dodać. Kto tam skrzesza? A, tam jest. Jeszcze jeden szaman.
Jestem przeciążona.
Już się przepełniłem?
Nie uniosę już nic więcej.
Na początku człowiek zbiera wszystko, a później te białe będziemy zostawiać. No niestety tak jest, kasa jest potrzebna. Zobaczmy ten amulet. Czy jest coś warty? 3 do energii, przyda się, bo zużywamy ją jednak. Ale ten. Żeby posortować, to przecież ten... Oj, nie trafiłem. Topór weźmiemy.
Mogliby się jeszcze tą trucizną zarażać.
Nie uniosę już nic więcej.
10 złota, coraz więcej tego złota. Dobra, idziemy do miasta, już nie będę kombinować. Jak to dobrze, że tak szybko da się przenieść.
Dobrze cię widzieć.
Oj, nie to. A, bo to jest ten. Go nie można naprawiać. To my chcemy zamienić, tak. Że słabsza, trudno. To też chcemy zamienić. Dobra, sprzedajemy. Z tego co pamiętam, Akara nas leczyła. Jak się z nią zagadało. No. Później u niej będzie można kupić też księgę teleportacji i identyfikacji, żeby zwoje się tam odkładały. Tabliczka napełnienia. Lub uleczenia. Kolejny poziom. Jeszcze taka drobna uwaga dla tych, co komentują. Nie, nie jestem... Nie będę tu pro gracza udawać. Po prostu chcę przejść grę. Najlepiej z przyjemnością. I o ile rady chętnie przyjmę, to proszę nie piszcie, jak ja mam żyć, no. Bo to jest słabe. Mogłem sobie ten kryształek wsadzić jeszcze drugi w broń. Teraz powinien tak robić, tak? I tak.
O, talizman. Talizmany pamiętam, szczególnie na wysokich poziomach trudności, to ludzie mocno z talizmanami latali.
Nie uniosę już nic więcej. Nie uniosę już nic więcej.
Dobra, powoli trzeba przestać podnosić te białe rzeczy. Tak, wiem, że mam poziom. Czerwony kryształ nie miał wykradania życia? Nie, obrażenia od ognia. A niech będą. Truciznę i ogień mieli. Ładniej też te kule wyglądają, many i życia. Wtedy to były takie jednokolorowe, w ogóle bez żadnych cieni. Teraz tam się coś dzieje. O, udało się.
Test Łotrzyc został wykonany.
Test. Wróć do kary po nagrodę. No i dobra, na razie znowu 2 do siły, 2 do zręczności, 1 do życia. Zwiększmy sobie obrażenia pasywne. To zawsze się przyda. Pas nam się psuje. I idziemy do... Jaki kryształ ładny. Klejnot. Zidentyfikowany.
Nie tutaj.
Nie chcę nic zrobić.
Pozdrawiam cię.
Chcę. O, sprzedać. Oj, nie to. Muszę się przyzwyczaić do tak zwanej klawiszologii. Porównaj.
Skuteczność ataku. W sumie zamiast tego. O nie, to chciałem. No właśnie mówię, będę musiał się do klawiszologii przyzwyczaić. To trzeba będzie zidentyfikować. To można jeszcze sprzedać. To przydałoby się wrzucić pas. A, robiliśmy.
Akara bardzo się o ciebie martwiła, ale widzę, że niepotrzebnie. Nie brak ci ani odwagi, ani umiejętności.
No a ja. Podajmy.
Mogę w czymś pomóc? Dobry demon to martwy demon. Oto moje zdanie. A tak przy okazji, nie udało ci się czasem znaleźć w tej jaskini czegoś, co chcesz teraz sprzedać?
Udało, ale już sprzedałem.
Dobrego dnia! Ha, ha, ha! To, co cię nie zabije, sprawi, że staniesz się silniejszy.
Nie tutaj.
Tak? Aż dziw bierze, że udało ci się przeżyć. Idź, zobacz się za karą. Może cię jakoś wynagrodzi.
Już tam idziemy.
Udało ci się oczyścić siedlisko zła z diabelskiego pomiotu. Może dzięki tobie zdołam odzyskać wiarę w ludzi. Twoją nagrodą będzie trening umiejętności, którą sobie wybierzesz.
O! Dzięki! Przy okazji kupiłbym coś u ciebie. Ile to kosztuje? 300. Chcemy. Tam jest jeden zwój, ale dokupimy jeszcze jeden. Dobra. Teraz tak, to sobie ułożymy od razu tu. Kluczyk na dole. Upuść, przytrzymaj, użyj. A, jeszcze umiejętności. Dodamy jeszcze pasywnego. Na razie będziemy na pewno dużo auto atakować. Handel naprawa. Napraw wszystko. Tak. A, jeszcze identyfikacja.
Miłego dnia.
Raz, dwa, trzy. Potrzebuję cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
8% obrażeń, 4 do zdrowia. Bardzo dobre to jest. Duży talizman. 3 do siły. Odporność na błyskawice. Super. Niech sobie będzie. Obrażenia od ognia. O! Złoty łuk. 2 do maksymalnych obrażeń, skuteczność ataku, 1 do 5 obrażeń od ognia, 1 obrażeń od zimna i regeneracja many. Strzał co prawda na razie nie mamy, ale to się zaraz znajdzie. O. Akurat strzał to nie brakuje. O Jeziu. No z tymi klawiszami to faktycznie mogę się jeszcze przyzwyczajać długo. To sobie schowamy do skrzyni. Zapomniałem, że skrzynię mamy. Przenieść do prywatnej skrzynki. Cyk. Osobista, wspólna, wspólna. Żebym tu mógł wrzucać dla innych postaci rzeczy? Ciekawe. Jak tam nasze zadanie? Zrobione. Zadanie wykonanie. Pierwsze zadanie za nami. O, Kasia coś chce od nas.
Pozdrawiam.
Nowe zadanie.